Witamy Was bardzo serdecznie.
Po raz trzeci w naszym cyklu WIKĘD Design kontra Technologia.
Dziękujemy Wam jak zwykle za wyświetlenia i subskrypcje.
Dzisiaj motywem przewodnim naszego filmu będzie w szczególności design i kolorystyka, czyli tematy, w którym Piotr jest w swoim żywiole.
Adam, ale znając Ciebie, będziesz mi przerywał i dorzucisz swoje pięć groszy z zakresu technologii produkcji i parametrów technicznych. Zacznijmy od wzornictwa i rozszerzeniu naszej topowej kolekcji Future Inox o cztery nowe, niezwykle modne, wpisujące się w aktualne trendy architektoniczne wzory drzwi.
Piotr, wzory wzorami, ale przypomnijmy, czym technologicznie charakteryzuje się kolekcja Future Inox. To przede wszystkim poszycie skrzydła z blachy aluminiowej ze wszystkimi zewnętrznymi aplikacjami ozdobnymi idealnie zlicowanymi z powierzchnią skrzydła.
Przyjrzyjmy się zatem tej technologii i nowym wzorom. Przenieśmy się na chwilę w nowe miejsce, na halę produkcyjną, gdzie te piękne drzwi są produkowane.
W tym miejscu ta technologia dała nam możliwość wyprodukowania na przykład wzoru Future Inox czternaście z naświetlem bocznym oraz wzoru Future Inox dwanaście, który wyjątkowo nie ma żadnych aplikacji ozdobnych, a technologia Future charakteryzuje się tutaj idealnie zlicowanymi dwoma kolorami blach.
I taka ciekawostka. Ten pierwszy wzór to gwiazda okładki z naszego najnowszego katalogu dwa tysiące dwudziestego drugiego, dostępnego we wszystkich naszych salonach partnerskich. Z kolei w tym wzorze mamy możliwość połączenia dwóch najmodniejszych w tym sezonie kolorów, na przykład czarnego matu oraz koloru łódek Don Turner.
W naszej ofercie znajduje się również kolekcja z technologicznym wykorzystaniem szkła.
Po prostu kolekcja Glass w dwóch odmianach. Glass Design, w której tym razem przeszklenie, czyli pakiet szybowy, jest idealnie zlicowany z powierzchnią skrzydła bez żadnych odstających krawędzi.
A druga Glass Front, gdzie piękna tafla szkła stanowi tylko aplikację z czarnego lakobelu bez pakietu szybowego, która jest naklejona i nie jest zlicowana.
Ale nadaje tym drzwiom wyjątkowego charakteru.
Rozszerzyliśmy również naszą klasyczną kolekcję o futurystyczne wzory trzy D.
To kolekcja, gdzie mamy możliwość uzyskania głębi tych wzorów, którą możemy spotęgować, kontrastując kolorystykę, gdzie na przykład we wzorze pięćdziesiąt dwa, chcąc nawiązać do trendu glamour, połączyliśmy kolor złoty wraz z czarnym karbonem z palety Sky Color.
A te piękne efekty możemy uzyskać poprzez precyzyjne laserowe wycięcie wzorów i warstwowe ułożenie blach w płaszczu skrzydła oraz dokładne malowanie proszkowe.
Mówiłeś o malowaniu, to może opowiedzmy, Jakie mamy dostępne grupy kolorów i jakie wprowadziliśmy zmiany i nowości w tym zakresie?
Nasze kolory dzielimy na trzy grupy. Pierwsza, Natural Decor, czyli czternaście podstawowych kolorów.
W tym aż czterech nowości. Adam, warto powiedzieć o nich przez chwilę. Ponadczasowy, modny, matowy biały, nieustannie modny antracyt jedwabny oraz dwa nowe kolory z rodziny łódek, jakimi są łódek Dąb Toffee oraz pierwszy kolor z usłojeniem poziomym, czyli tegoroczna gwiazda, łódek Dąb Tarnet.
Naszą paletę kolorów wzbogaca również gama Crystal Skull Color. To trzynaście kolorów z unikatową strukturą mieniących się w słońcu kryształków.
A grupę kolorów zamyka Kameleon Harmony, gdzie możemy wybrać kolor z szerokiej palety R A L, a ograniczeniem jest tylko Wasza wyobraźnia.
Dzisiaj to wzory i kolory były gwiazdami naszego odcinka i chcielibyśmy zachęcić Was do poszukiwań swoich inspiracji z bardzo bogatej oferty drzwi WIKĘD.
Zachęcamy do przeglądania naszego katalogu, korzystania z konfiguratora drzwi na stronie internetowej. Zapraszamy też na nasz profil firma WIKĘD w social mediach. Na Facebooku i Instagramie zamieszczamy mnóstwo inspirujących materiałów. A dzisiaj się już żegnamy i zachęcamy do oglądania poprzednich odcinków.
Cały czas czekamy na Wasze propozycje innych tematów do omówienia oraz komentarze. A teraz polub ten film, włącz subskrypcję i dzwoneczek, jeśli spodobał Ci się ten odcinek.
No to co?
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.